W kwestii wyborów, jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek złudzenia co do tak zwanej lewicy, kiedyś SLD, no to chciałem Państwu przedstawić kandydata lewicy do Senatu. Tutaj rybnik.com.pl określił to tak: Maciej Kopiec z Rybnika kandydatem opozycji do Senatu. Proszę Państwa, bardzo dziwne, bo opozycja, słowo opozycja to zawsze oznacza tych poza PiS-em. Ale jeżeli chodzi o Senat, to opozycja jest większością. To błąd sam w sobie. Będzie startował z Katowic. Proszę Państwa, Maciej Kopiec, zobaczcie, jaki sympatyczny facet, który ma zaszczyt podzielić się z nami ważną informacją o tym, że będzie reprezentantem demokratycznej opozycji. Proszę Państwa, no w Senacie <laughs> to opozycją jest <laughs> PiS. No takich mamy posłów, takich mamy posłów. Tu mam jeszcze dla Państwa z trybuny, jak trybuna to musi być lewicowa, oczywiście dziennik Trybuna. Tu mamy pana Kopca z flagą śląską, tak? Dzień Śląskiej Flagi. Ja bym chciał, żebyście się Państwo przyjrzeli na koszulkę, jaką ma poseł Kopiec. Tu tym gotykiem, którego używał też Adolf Hitler, ma napisany Oberschlesien. To nie jest przypadek, proszę Państwa, że pan Kopiec taką koszulkę promuje. My mieliśmy też w DIP-ie takiego cwaniaka, nieudacznika wyborczego, tam jakiś marginalny wynik dostał, aczkolwiek pracował w firmie na kierowniczym stanowisku, która Polakom chwilówki żeniła. No wiadomo, jakie tragedie wiążą się z tymi chwilówkami. No i na jednym z spotkań z DIP-u ten facet zaczął w dziwny sposób prowadzić spotkanie. Ludzie do mnie dzwonili z DIP-u i mówią: panie Macieju, co to jest? No to on ma tu być jakby w zarządzie naszego województwa, a on tutaj jakieś podziały robi na Ślązaków, Polaków, jakieś takie... Odniosłem wrażenie, że jestem na jakimś spotkaniu ziomkostwa. No i proszę Państwa, gdy zaczął tam wykorzystywać innych do kradzieży danych i tak dalej, no wyrzuciłem go i proszę mi wierzyć, dobrze zrobiłem. Takich ludzi się wyrzuca. Pomylił się po prostu chłopak, myślał, że to będzie jak w partii, tak? Że najpierw jakiś będzie sąd koleżeński, że będzie mógł łgać. Nie, po prostu za uszy i został odprowadzony do wyjścia i już w DIP-ie nie ma. No i on właśnie też miał takie ciągoty, proszę Państwa, separatystyczne. Proszę Państwa, Polska jest określonym krajem i mamy dbać o wszystkich obywateli, żeby A takich ludzi, którzy stymulują na jakieś rozłamy, trzeba usuwać. I tutaj w lewicy mają takiego Kopca. Ja bym chciał, żebyście Państwo teraz ze mną wspólnie popatrzyli na to zdjęcie. Panie Macieju, Maciek, słuchaj, czy to ty jesteś na tym zdjęciu? W mundurze, z karabinkiem, w kamizelce kuloodpornej, w rynsztunku, tu jakieś radio chyba, flaga. Jaka to jest flaga, panie Macieju, tutaj? No powiedzmy, że to jest ukraińska w tych kolorach wojennych, tak? W kamuflażu. Ale pan ma tutaj żółte taśmy przyczepione. Wygląda na to, że pan w działaniach wojennych gdzieś tam na Ukrainie brał udział. Co to jest, panie Kopiec? A przede wszystkim ta naszywka, proszę państwa, trójkątna. Kraken. Kraken. No to są, proszę państwa, te nacjonalistyczne oddziały ukraińskie. Tutaj, nie wiem, czy to widać, na tej naszywce Kraken jest taka strzałka do góry. To jest run. Ale druga naszywka jest jeszcze ciekawsza. Z tym runem i napis Misanthropic Division. Panie Macieju, no być może panie senatorze, oby nie, oby nie. Z lewicy, zapamiętajcie państwo, wszystkie te ugrupowania są prowojenne. No to ja państwu przedstawię, co to jest Misanthropic Division. Najlepsza jest anglojęzyczna encyklopedia, Wikipedia, która wyraźnie określa, że Misanthropic Division to międzynarodowa grupa neonazistowska z siedzibą na Ukrainie, która została opisana jako organizacja paramilitarna albo jako ruch. Brała udział w protestach Euromajdanu, a członkowie walczyli w Azowie, to też to nawiązania do tych hitlerowskich, i w rejonie Donbasu, czyli być może, że nawet strzelali do ludności cywilnej. I proszę Państwa, to jest ich takie jedno z emblematów, takie logo na tej wyszywance ukraińskiej. I tu widzimy, proszę Państwa, wyszywane swastyki też, tak? Tu mamy swastyki wyszywane. To jest oczywiście przypadek, bo to ktoś powie, że to jest słowiański symbol. Proszę Państwa, nie dajcie sobie wrzucić tej lewej wrzutki przez CIA, że to jakieś słowiańskie są symbole. Tu mamy tymi runami napisane Misanthropic Division i po niemiecku jakiś napis i Kałasznikowa i tu mamy w środku to czarne słońce, co to niby symbolem jest słowiaństwa. To proszę Państwa, jest jakiś obłęd. I tu mamy też tę strzałkę do góry, to co jest na tej naszywce u naszego wspaniałego parlamentarzysty. I to jest jeszcze ich flaga. To są dwa kałachy, napis tym gotykiem Misanthropic Division i mamy dwie te czaszki SS i hasło zabijanie dla Odyna. Zabijanie dla Odyna, czy tam dla Wotana, tak? Toten für Wotan. To, proszę Państwa, pan Maciej z Lewicy, Misanthropic Division. Takie są, proszę Państwa, te wszystkie partie. One takie po prostu są. A ja mam dla Państwa ciekawostkę, co ten run oznacza i czyim był symbolem. Tu mamy emblematy dywizji SS hitlerowskich. To jest, proszę Państwa, emblemat 32. Dywizji Grenadierów SS 30 stycznia. To właśnie ten run to oznacza w tym Misanthropic Division. Nazwa dywizji została specjalnie ustanowiona ze względu na dzień, w którym Adolf Hitler przejął władzę w Niemczech, stąd 30 stycznia. To jest właśnie symbol Misanthropic Division i ten człowiek lansuje w ramach lewicy, powtarzam, hitlerowskie symbole, a tak już dla takiego smaczka, dla lewicy właśnie w Wikipedii o nich jest napisane, że przyznali się do wielokrotnych starć z działaczami LGBT we Lwowie. Szanowna lewico, obrońco LGBT, no gratulujemy posła Kopca, przyszłego senatora Kopca, gratulujemy. Panie Kopiec, tam pan się zetrze z kimś z DIP-u i poniesie pan sromotną klęskę. Ten nasz człowiek w DIP-ie dostanie takie wsparcie, że wyskoczy pan z parlamentu i będzie pan, nie wiem, co pan będzie robił, nie wiem, czy się pan do czegokolwiek innego nadaje niż tego typu jakieś SS-mańskie akcje, promocja symboli związanych z nazizmem, tak pan krąży wokół, tak są niektórzy patrioci też tak krążą wokół, a przepychają, przemycają te symbole nazistowskie ale my nie jesteśmy ci, co Arestowicz o nich mówi, nie jesteśmy jakieś dołbojeby, przepraszam, to jest ukraińskie określenie, i my się nie damy. My mamy swój rozum i potrafimy się nim posługiwać i nie zawahamy się go użyć.